Veger Ace 100 jest dość nietypowym, ale bardzo pomysłowym urządzeniem. Co do zasady, to powerbank o pojemności 10 000 mAh. To ważne, bo dzięki temu bez problemu można wsiąść z nim do samolotu. Przy większej pojemności mogą pojawiać się zawsze jakieś wątpliwości. Co znajdziemy w pudełku? Jest oczywiście gwarancja i instrukcja obsługi także w języku polskim. Jest też specjalny kabelek, z dwóch stron zakończony wejściem USB-C. Co ciekawe, wejścia są umieszczone w końcówce, z której wyciągamy je naciskając specjalny przycisk. A jeśli kabla nie wykorzystujemy do ładowania, może nam służyć jako smyczka do powerbanka. Urządzenie ma trzy wejścia do ładowania. Dwa USB-A, oba w standardzie Quick Charge 3.0, moc ładowania to przyzwoite 22,5 W. Między nimi zmieściło się jeszcze wejście USB-C w standardzie Quick Charge 3.0 i Power Delivery. Na przedniej ściance mamy przycisk zasilania i cztery diody pokazujące stan naładowania urządzenia. Wszystkie palące się diody to oczywiście 100%, gdy jedna gaśnie, oznacza to, że mamy o 25% energii mniej. Dwukrotne naciśnięcie przycisku zasilania wyłącza powerbank. Urządzenie jest wykonane z przyjemnego w dotyku czarnego tworzywa i sprawia bardzo solidne wrażenie. Cała magia tego urządzenia zaczyna się jednak, gdy spojrzymy na jego tył. Tam mamy składaną wtyczkę, dzięki której można podłączyć powerbank do zwykłego gniazdka i wtedy staje się on tradycyjną ładowarką. I to taką, dzięki której można naładować aż trzy urządzenia jednocześnie: smartfon, smartwatch czy słuchawki. To genialne rozwiązanie, bo dzięki temu nie musimy ze sobą targać na wyjazd wielu ładowarek. Sam zamierzam z niego skorzystać w te wakacje. Oczywiście tempo ładowania nie jest takie jak w przypadku dedykowanych ładowarek, ale i tak spokojnie przez noc naładują się nam trzy urządzenia. Powerbank można naładować na dwa sposoby. Albo za pomocą kabla USB-C i ta metoda jest szybsza, bo naładowanie to około 3 godziny, albo po prostu wtykając go do gniazdka i tu na naładowanie musimy poświęcić około 6 godzin. Najlepsze zostawiłem na koniec. Wiecie, ile kosztuje ten powerbank? Niecałe 100 zł i kupicie go w sklepie producenta na platformie Allegro. Link w opisie pod filmem.